Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku przechodzimy obby, ale na deskorolce świat dwa. Okej. World drugi, czyli świat dwa. Okej, my widzowie już lecimy. No i tak. Był World pierwszy, to będzie World drugi. Zostawcie widzowie suba, lajka, dzwonka. No i my co widzowie już lecimy sobie. Pyk. Dawajcie, dawajcie, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Jesteśmy już teraz na piątym.
Bruh.
Okej. Teraz tutaj trzeba widzowie uważać, bo tu jest troszkę trudniej niż na Worldzie pierwszym. Więc będziemy uważać to strasznie. Nie chciałbym tu zdedać. Okej, my lecimy. Uwaga. Jesteśmy już tutaj na dziewiątym. Gdzie... Okej. My już wylecimy widzowie dalej. Uwaga. Dziesiąty poziom. Jedenasty. Teraz to serio chcę, trzeba uważać, bo nie chcę już zdedać tutaj. Okej. Jesteśmy aktualnie już na... Mamy, czekajcie, tutaj... Nie, ter-, teraz trzynaście iks D, okej. czternaście. piętnaście. Okej. Tego nie było. Teraz tutaj trzeba uważać, bo nie chcę widzowie zdedać, bo to będzie źle, jakbym zdedał. Okej. Ten jest najlepiej, ten jest widzowie prościej. Okej. I my już mamy osiemnaście tutaj. Lecimy cały czas. Tak. Mamy dwadzieścia. dwadzieścia jeden. Okej. Słuchajcie widzowie, my musimy dolecieć do stówy. Okej, dokładnie. Musimy mieć tutaj sto procent. No i jak będziemy mieli sto procent, to będzie git. Mamy aktualnie, no nie za wiele, dwadzieścia cztery. Okej. Tak nie wiem dlaczego, z opóźnieniem się tutaj zmienia, ale okej, nie mam do tego pytań. Prawdopodobnie gra źle zaprogramowana, ale okej. My sobie lecimy, ale o, szczytujemy sobie, okej. Aha. Uwaga, teraz trzeba się skupiać, widzowie. Mamy już... Y... Aha! trzydzieści jeden? Tylko czemu tak się... Czemu tak się właśnie opóźnia, to akurat yy, nie mogę powiedzieć szczerze, nie wiem dlaczego. Oj, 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 nie, nie. Nie chcę tutaj zdedać. Teraz trzeba full skupienia, żeby tutaj nie zdedać. By aktualnie trzydzieści pięć od teraz. Tylko z opóźnieniem jak coś to się tu zmienia. I uwaga. Jesteśmy już na trzydziestym siódmym, trzydziestym ósmym, trzydziestym dziewiątym. Czekajcie, teraz będzie skok, ale żeby nie dostać, jest, udało się. Nie dostaliśmy.
A. Okej. My sobie lecimy cały czas. O! Idealnie. X D. Okej. Lecimy cały czas do przodu. Mamy jeszcze czterdzieści dwa procent, więc no nawet spoko. Tylko kurczę, jest problem, że czasami w tym, w tych obby jestem taki ani dobry, ani zły. Więc no, czasami nie chcę tu zadać. Powiem tak szczerze, jestem bardziej zły, gorszy w obby niż lepszy, ale okej, dobra. Jesteśmy na czterdziestym siódmym. Myślałem, że to się rusza, ale na szczęście się to nie rusza. Okej. czterdzieści osiem. A, okej, to znika. Myślałem, że to mnie bije. Okej. Mamy już tu zero kolejne, takie coś. Okej, mamy. Trzeba cały czas, trzeba teraz się, by, trzeba być spocony, tak szczerze powiem, żeby to przejść. Kurczę, pięćdziesiąt jeden. cztery minuty przechodzenia, kurczę. Tutaj teraz trzeba uważać. No i mamy. Teraz do góry. Uwaga, jesteśmy już na pięćdziesiątym piątym. O, czemu to się nie zmienia? A, tak, opóźnienie. Tego zapomniałem całkowicie. pięćdziesiąty siódmy. No i mamy. Już prawie. sześćdziesiąty. Okej, no to już mamy. sześćdziesiąty. E, nie, przepraszam, co ja gadam. Jeszcze dwa etapy. Dwa etapy i mamy sześćdziesiąty. Okej. No i teraz mamy sześćdziesiąty. Pyk, pyk, pyk. sześćdziesiąty drugi. Dobra, my cały czas, widzowie, teraz sobie nawalamy tutaj do przodu, ale nie, bo teraz to serio, trzeba skupienie jednak, bo to jak tak będę leciał na tryharda, no to jeszcze może się wydarzyć, że zdedam, a to byłoby serio niefajnie. Oj, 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 oj. Okej. sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt siedem już mamy. My lecimy cały czas do przodu. Że... Mamy już sześćdziesiąt osiem, nie no, nawet tak szczerze. Nie przechodzi się tego tak źle, ale okej. sześćdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt jeden. Oj, oj, oj. Okej. siedemdziesiąt dwa. Okej. Dobra, siedemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt cztery. Cały czas lecimy przed siebie. Okej. Jesteśmy. Cały czas tu na przodzie. Nie, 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 nie. Okej. Na szczęście nie umarłem. Przód. I mamy już osiemdziesiąt.
dziewięćdziesiąt. Uwaga, już widać koniec tam daleko. Okej. dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt dwa. Mamy cały czas coraz bliżej tam. Patrzcie, dziewięćdziesiąt cztery chyba. Tak, cztery, dziewięćdziesiąt cztery. dziewięćdziesiąt pięć. sześć. Okej. Tutaj trzeba się serio, mogę powiedzieć, że spocić. Okej. Nie. Niech się to wyłączy. Okej. Okay. Tutaj trzeba robić jakby tak, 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 nie. Okej, jesteśmy. I do przodu. I tutaj. No i jesteśmy już, widzowie. Serio. Oj, nie dostanę szczęście. Na końcu zostawcie suba, lajka, dzwonka. Będzie też przechodzenie z World trzy. Zostawcie suba. I co, widzowie, nara do kolejnego odcineczka.